Witam Państwa ponownie, zaczyna się właśnie druga połowa, Murzyn z piątką i tam czwórka w tych slipkach, jakby kąpielówkach, gra nasz jedyny strzelec, który fantastycznie doszedł do tej piłki pod koniec drugiej połowy i dał prowadzenie Przewozom. Właśnie w tym momencie wyraził ktoś swoją aprobatę.
Wszystko widziałem. Ale ty patrz, co nagrywasz i weź sobie wyżej kończę jutro, no.
I proszę Państwa, no patrzę, co nagram, proszę pana, panie, pan się nie wcina do kadru, panie!
Nagrywasz. Ej, no nie patrzysz, na co nagrywasz.
Najważniejsza jest tutaj komentator.
Ej!
Ale fantastyczny teraz pressing był Murzyna, niestety piłka nie, no, ale tutaj się...
Ej, no nie patrzysz.
A co mam patrzeć? No tutaj widzę, no. Proszę Państwa, teraz musimy zagrać pressingiem.
Bliżej, bliżej, bliżej.
I mały, fantastycznie, proszę Państwa, on chyba jednak trenował z Lechem Poznań.
Brawo. Radek.
Proszę Państwa, on pochodzi z Poznania, trenował z Grześkiem Rasiakiem w Warcie.
Radek z tyłu.
I teraz nasz bramkarz, jakże on jest lotny, jakże on jest fantastyczny.
Łap, łap.
Podanie szybkie do Murzyna. Murzyn, niestety za bardzo podkręcona piłka, Murzyn jej nie opanował. I w efekcie straciliśmy piłkę, ale spokojnie Przewozy prowadzą jak na razie 1-0 z Lirą 2.
Bliżej, bliżej, bliżej.
I teraz fantastyczne wejście Plamy, ale asekuruje mały do bramkarza.
Dobra, nasza.
Bramkarz wybija, niestety, niestety rzut out dla drużyny przeciwnej.
Bramkarz jest lewo czy prawo nogi?
Mamy tutaj naszego specjalistę pana Mikołaja. Grał on kiedyś w Przewozach, wie on jaka jest specyfika tego klubu. Trochę się jednak zmieniło, ale co pan powie?
Dobrze, dobrze, świetnie Mariusz.
Proszę pana, ale tutaj dzieci będą to oglądały. <laughs> Tutaj mamy młodą krew w zespole Przewozów. Rzucają, proszę państwa, w Przewozy wszystkim, co popadnie. Ale teraz już zwróćmy się w stronę meczu. I uwaga, teraz Lira 2 w jakimś rozpaczliwym ataku z numerem 11 gracz chybi na całe szczęście. Piłka przelatuje obok naszej bramki i teraz Plama przyjął to jakoś bardzo dziwnie dolną częścią swojego ciała, konkretnie kolanem. <clears throat> Bramkarz, proszę Państwa, ten bramkarz jest uznawany z jednym z lepszych golkiperów w tej naszej małej lidze. <clears throat> Ale uwaga, bo już, proszę Państwa, w kontrataku drużyna Liry 2 z Bielewa. <clears throat> Proszę Państwa, taka mała ciekawostka, w drużynie Liry 2 grał kiedyś mały otóż z numerem 10, a także w Flaku, który niestety już nie gra, ponieważ miał swój tylko jeden trik. Groźnie wyglądająca sytuacja nasza się zażegnana przez nasz fantastyczny zespół, a tutaj młoda krew z numerem 8 patrzy z założonymi rękami, jak robią sobie jego koledzy na boisku, buty z Nike'a. Proszę Państwa, to jest przyszłość naszego klubu. I już Rudy mknie, ale przejęcie szybko, Bobo! Strzelec naszej bramki, to jest nasz bohater. I co pan powie? Proszę Państwa, mój rozmówca, który siedzi obok mnie, milczy, on czeka, aż pojawi się coś naprawdę fantastycznego. Teraz piłka do Plamy, ależ tam był odpychany i bramkarz łapie tą piłkę, nie bez problemu.
Szybkie wznowienie od bramki. Tutaj gracz z numerem 12 gubi się i w konsekwencji traci, ale jednak dziesiątka jeszcze rozpaczliwym strzałem jakoś tą piłkę celuje w światło bramki, ale nasz lotny, fantastyczny bramkarz wybija tą piłkę na rzut rożny. I teraz na czarnego, proszę państwa, to jest człowiek, który mógł rozpocząć naszą akcję, fantastyczną akcję, która się zakończyła się złapaniem przez otóż tamtego bramkarza chwytem piłki, ale teraz, panie sędzio, gdzie pan ma oczy, gdzie pan ma oczy? Mógł pan, żartowałem, ja lubię tego bardzo pana sędziego, to jest najlepszy pan sędzia, jaki mógł się trafić w tej lidze, ale już zaniechajmy dalsze dywagacje na ten temat, bo oto Przewozy, ale mały za.
Ej, kurwa, w obronie, Mariusz. Ej, cofać, cofać!
No niestety. I zmiana, proszę państwa. Widać, że za dużo przebywał z Grzesiem Rasiakiem w ataku. Za bardzo się z nim rozumie, ale niestety ze swoją pierwotną drużyną Przewozów. Ale teraz uwaga i bramka, lotny gol! Skomentuję to chwilą ciszy. Otóż winowajca! <laughs> Żartowałem, proszę państwa. Przewozy jak zwykle się podniosą się, proszę państwa, bo to są Przewozy. To jest ten Kopciuszek, który od dwóch sezonów niby nie grał nic, ale jednak wygrał. Wygrał z potentatem, z jednym z większych potentatów <clears throat> do wygrania całej ligi z Lirą z Jerki. Teraz nasz panie sędzio! Panie sędzio, no! Szkoda, naprawdę szkoda tej decyzji. I zmiana Pawła. Bardzo dobrze, bardzo dobry zawodnik w obronie. I już rzut rożny. Pan blond włosy wykonuje ten rzut rożny. Do dziesiątki, ochraniacz na wykonanie. Coś mu widać jest. I tutaj proszę szef całej ligi, pan Szymański Tomasz. Dzięki niemu wszystko to się kręci. I tutaj mój rozmówca, pan Mikołaj Michałowicz. I teraz...
A stoi dwóch tylko na obronie.
No nie róbcie jaj, że przegramy z Lirą 2!
Na spokojnie!
Pressingiem ich tam!
Spokojnie!
Panowie, spokoju więcej w grze, spokoju! Dużo czasu, 4 minuty!
Ależ teraz potężne! Odbita piłka przez Betona. Kurde, panowie, no.
Przesuń się jeden. Marian, co on ćwiczy teraz?
Go, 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 Przewozy!
O piwo, że nie wskoczysz nago na boisko.
No wskoczę na boisko, bo mogę grać piwo, ależ będzie.
Tak chociaż tak wiesz, ciuchem.
Mariusz, uważaj!
Świetnie, panowie! Ultimate Sacrifices! Za dużo plama, ależ niestety.
Plama czeka, on czeka.
Świetnie, Murzyn!
Jeden wyjdź, jeden! Marian, nie dwóch do jednego!
Każdy swojego!
Z tyłu!
Dwóch i co?
Za dużo jeździ, no! Świetnie, Bramer. No, <laughs> ale ładnie, ale dobrze. Dobrze broni chłopak, bardzo dobrze, bracie. Ty miałeś nosa jednak.
Dobrze! U bramki, cofać! Spokojnie, Daniel!
Jedź, jedź, zmieniają się!
Dobry, dobry pomysł, ale...
Kurwa, niepotrzebnie. Więcej zaangażowania, panowie.
No i
Brama!
Dobre!
Dawaj, zmiana, zmiana, zmiana!
Ale idź po boisku! Ej, dwóch jest w obronie!
Dawaj, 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 jeszcze, dobrze.
Jedź, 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 jedź!
Mały skończ to. Kurde, mały jakiś się instynktem strzeleckim wykazał.
Uderz!
No, może nie teraz, ale...
Dobra.
Lepszy 4 punkty niż 3, nie? Także spoko. No ale szkoda, bo Lira 2 jest już typowo do ogrania. Trzech! Nie samurzy, no. Dawaj, Bobo! Yes! What the My! Żaden autobus ciśniemy, panowie! What the fuck, proszę Państwa? Przewozy odzyskał inicjatywę w ostatniej minucie meczu. Może nie ostatniej, jeszcze 2 minuty do końca, jeżeli chodzi o sekundy. Ale Przewozy teraz walczą, walczą o kolejne 3 punkty i o kolejną bramkę. Ej, no panie Rudy, co to było? Przewozy dzieje naprawdę jak Feniks popiołów. Dobry Paweł, dobry Paweł! Ale to zrobił.
I nie prowadził.
Ultimate Sacrifices!
I do tego nie było faulu!
Kurde. Biegaj, biegaj tam, biegaj, Paweł! Do końca!
Epa do tyłu, na sprincie!
Dobrze. Idzie! Spokojnie, spokojnie! No po co to?
Spokojnie, bramkarz! Ale spokojnie.
Ej, panowie, to jest 11 bramek w dwóch meczach!
To pierwsza bramka na
Tam się wyskoczył mu tu, mu tego.
Yeah, ale skubany! Panie, co to było?
To się liczy do bramkarza, nie?
Nie.
Czy do kogo?
No.
Nie, zawodnik chyba zgłówkował, nie obrońca.
Ej, ale nie... No bo nie można strzelić bramki z rzutu ręką.
Dobra?
Bo to nie ma zaliczonej bramki, jak bramka rzuca. Musi być kopnięta albo pchnięta.
Była główka, ale nie wiem kogo.
No to może kogoś była główka.
Ale nie wiem, czy to się liczy jako...
No panie mały, są dupsko z obiektywu, no.
No to słuchajcie, chyba będzie...
To.
Wyjazd w przód!
Na czele!
Przewozy!